Всем привет! Cześć! Вы на канале по изучению польского языка. Сегодня мы будем читать Rafał Lasota «Ktoś». Na brzegu talerza z rosołem ktoś biega koło za kołem. Na brzegu talerza z rosołem ktoś biega koło za kołem. Ten ktoś na chwilę przestaje, ten ktoś ma marne zwyczaje. Ten ktoś na chwilę przestaje, ten ktoś ma marne zwyczaje. Odnóży ma sześć, może osiem, ma skrzydła i kąpie je w sosie. Odnóży ma sześć, może osiem, ma skrzydła i kąpie je w sosie. Za chwilę wskoczy do szklanki i naje się słodkiej śmietanki. Za chwilę wskoczy do szklanki i naje się słodkiej śmietanki. Już tacie przysiada na czole, już mamie przebiega po stole. Już tacie przysiada na czole, już mamie przebiega po stole. Już wpada Burkowi do ucha, a kto to? To mucha wredziucha. Już wpada Burkowi do ucha, a kto to? To mucha wredziucha. А теперь читаем целый стих. Teraz czytamy cały wiersz. Na brzegu talerza z rosołem ktoś biega koło za kołem. Ten ktoś na chwilę przestaje, ten ktoś ma marne zwyczaje. Odnóży ma sześć, może osiem, ma skrzydła i kąpie je w sosie. Za chwilę wskoczy do szklanki i naje się słodkiej śmietanki. Już tacie przysiada na czole, już mamie przebiega po stole, już wpada Burkowi do ucha. A kto to? To mucha wredziucha. На сегодня все. Желаю вам хорошего дня. До новых встреч. Пока. Хей!